Ahoj żeglarze i żeglarki. W dzisiejszym odcinku opowiem, co warto zrobić, wychodząc po raz pierwszy jachtem z portu. Jachty różnią się między sobą i każdy pływa troszeczkę inaczej. W jednym efekt śruby będzie bardziej wyczuwalny, a w innym mniej. W każdej jednostce też ster może chodzić troszeczkę inaczej, jacht może mieć inną inercję i trochę inaczej zachowywać się na wodzie. Zapraszam do oglądania i zobaczcie, co warto zrobić, wychodząc jachtem po raz pierwszy z portu. A więc rozpoczynamy rozgrywkę. Wchodzimy w start, wybieramy lekcję, badanie inercji i skrętności śruby. No i teraz wykonujemy kolejno punkty z listy. Najpierw wchodzimy za ster, pół naprzód, a teraz cała naprzód. Nabieramy prędkości i oczywiście zmniejszamy dystans do punktu, w którym mamy się zatrzymać. Powolutku zmniejszamy gaz, neutralny bieg i teraz praktycznie samą siłą inercji dochodzimy do punktu, w którym mamy się znaleźć. Każdy jacht ma nieco inną inercję. Dla niektórego ta droga, w której będzie stawał, będzie dłuższa, a inny jacht będzie miał krótszą drogę, którą przebędzie od momentu przejścia na bieg neutralny. Jacht tutaj powolutku wchodzi w punkt, coraz bardziej zwalnia, coraz wolniej, coraz wolniej, aż w końcu wchodzi w punkt, w którym powinien się znaleźć. Teraz będziemy badać skrętność śruby, więc po wykonaniu tego zadania mamy kolejne i jako pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, ster maksymalnie w prawo. I teraz cała naprzód i znowu widzimy punkt, w którym powinniśmy stanąć. Jacht, ze względu na to, że śruba może być prawo albo lewo skrętna, będzie skręcał nieco lepiej w prawo lub w lewo, w zależności od tego, czy śruba jest prawo czy lewo skrętna. Mamy pełną prędkość, robimy dosyć długi łuk, tak aby znaleźć się w miejscu, w którym powinniśmy się znaleźć według tej misji. Jak widzimy, promień takiego pełnego skrętu jachtu jest dosyć duży i trzeba brać to pod uwagę podczas robienia jakichkolwiek manewrów. Mamy widok od góry. Wchodzimy sobie w punkt. Jacht będzie już inaczej reagował, jak przejdziemy z biegu naprzód do biegu neutralnego, bo śruba przestanie wpływać na to, jak jacht się zachowuje.
No i wchodzimy w punkt, w którym powinniśmy się znaleźć. Teraz badamy sobie skrętność w drugą stronę. Maksymalnie w lewo, bieg naprzód i widzimy, że jacht tutaj ma ten zwrot ciaśniejszy. Śruba, która jest z tyłu, działa trochę jak koło. To znaczy, jak kręci się w prawo, to mocniej nam będzie ciągnąć rufę w prawą stronę. Analogicznie będzie bardziej przeszkadzać w lewo. Sytuacja się odwróci, kiedy mamy śrubę lewoskrętną, wtedy będzie nam bardziej ciągnąć rufę w lewo. Efekt śruby tak naprawdę jest widoczny do pewnej prędkości. Co ciekawe, w niektórych jachtach efekt śruby może być praktycznie niewyczuwalny, aczkolwiek doświadczony żeglarz potrafi wyczuć, czy śruba jest prawo czy lewoskrętna. Tutaj powolutku dochodzimy sobie do punktu, w którym powinniśmy się znaleźć. Wpływamy i praktycznie za moment zakończymy zadanie w tej misji, które polegało na tym, aby sprawdzić skrętność w lewą stronę. Mamy osiągnięty punkt i kolejne zadanie z misji. Teraz będziemy musieli dać całą wstecz i tu zobaczymy, jak zadziałał efekt śruby, że troszeczkę nam tą rufę podciągnął w prawą stronę, a teraz dopływamy sobie do miejsca, w którym powinniśmy stanąć. Podobnie przy cofaniu efekt śruby ma większe znaczenie, kiedy mamy małą prędkość, natomiast w miarę wzrostu prędkości zyskujemy po pierwsze sterowność, a po drugie ten efekt śruby jest mniej odczuwalny. Podobnie przy płynięciu wstecz, kiedy przejdziemy do biegu neutralnego, efekt śruby przestaje wpływać na jacht i generalnie to ster decyduje o tym, jak i gdzie jacht płynie. Trzeba pamiętać, że na ster działa woda. Jeżeli będzie większa prędkość, ster będzie trudniejszy w utrzymaniu, ale efekt, jaki będzie dawał łódce, jeżeli chodzi o skrętność, będzie większy. I to by było na tyle, a w następnym odcinku przyglądniemy się manewrowi zwanemu zacieśnioną cyrkulacją. A dla Was stopy wody pod kilem.